Fajnie tu zrobili.
Obornik wypierdzieli.
Ale idioci.
No, zobaczcie.
To cały czas coś się dzieje.
Jezus.
To jest piękne.
Nie, to nie jest piękne.
To by tak chciało.
I to właśnie
Ale chodźcie, zobaczcie, to wejdźcie. O, jeszcze.
Sterka Boże.
Nie, o tu. O.
to samo.
Masakra.
No.
No i to było zgłoszone na policję, no niestety. A ktoś później kogoś oskarży, że o, donosicie na policję, to tamto.
No tak, no bo to oczywiście jest nagrane.
Ale słuchajcie, ale co
Ale to nie jest nic złego, tak szczerze. No.
No tak, jest nagrane. No.
mamy z tym zrobić?
No.
Ale kto to będzie sprzątał?
No właśnie, nie.
Trójka.
Nie, ja powiedziałem, że my tego sprzątać nie będziemy. Straż Miejska się przypierdziela, że tego, że o, chodnik niezamieciony, jakieś chwasty rosną czy coś, nie? Dobrze, niech teraz Straż Miejska przyjedzie i niech to sprzątnie. Skoro oni są tacy mądrzy, że chodnik niezamieciony, czy coś tam tego. Proszę bardzo, macie pole do popisu. Wzywacie jakieś służby czy coś, niech to zabierają, niech to sprzątają.
Chodź, sprzątniemy to, Andrzej.
<clears throat> Co?
Chodź,
Nie, nie, ja tego ruszyć nie będę.